Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, odjedzie z toru 11 przy peronie czwartym.
Ale będzie dzisiaj nagrywanie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Do krawędzi peronu.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Bahus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie.
ZEZ. On ma jeszcze te stare reflektory z typu ZEZ.
Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot odjedzie z toru 11 przy peronie czwartym.
Odjazd!
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Do krawędzi.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Tam jeszcze drezyna wlatuje. Bahus, a w tle Arriva, którą nagramy do Chojnic. Potem idę nagrać Zamłyńskiego. Szerokiej podróży, bezpiecznej podróży. Pozdro dla kierownika i konduktora. TLK Bahus. Pozdro dla konduktora!